Kulisy historii. Teorie spiskowe nie istnieją. Internet zalany jest filmikami różnych znawców historii, amatorami i zawodowymi historykami pilnującymi w swoich publikacjach politycznej poprawności. Cenzura, półprawdy, manipulacje i zwykły bełkot okraszony jest czasami atrakcyjną narracją i grafiką. Ich autorzy często odwołują się do patriotyzmu Polek i Polaków. Laikom to wystarczy, aby nabijać im oglądalność i kasę. Dużą kasę. Takich nazywam biznes patriotami, jak na przykład Piotra Zychowicza, który nie odróżnia dżumy od cholery, czyli Rosji od Ukrainy i nie zająknie się nawet, że toczy się pomiędzy nimi wojna etniczna, pomiędzy całkowicie banderowską zachodnią Ukrainą, prącą na polską zgubę na zachód, a wschodnią zdominowaną przez Rosjan z imperialnymi zapędami także wobec Polski. Innym robiącym zawrotną karierę biznes patriotą jest dr Leszek Pietrzak ze swoją zakazaną historią, choć niczego zakazanego w tym cyklu jeszcze nie było. I nie będzie, bowiem panicznie boi się usunięcia swojego kanału na YouTube i utracenia dużego rozkręcającego się biznesu. Co też widać gołym okiem. Wprowadził więc w swoich filmach autocenzurę. Od zawsze jestem przeciwnikiem takiej pseudohistorycznej edukacji Polek i Polaków. Jego jeden z ostatnich filmów pod tytułem Przyszłość Izraela tak mnie poirytował, że wreszcie postanowiłem przyspieszyć uruchomienie własnego cyklu pod tytułem Kulisy historii, teorie spiskowe nie istnieją. Proszę sobie obejrzeć dwa filmy doktora Leszka Pietrzaka pod tytułem W obronie suwerenności od 16 do 18 minuty i filmu Przyszłość Izraela od 15 do 17 minuty. Porównać ich merytoryczną treść z moim pod tytułem Przyszłość Izraela to niebiańska Jerozolima, bez żadnej cenzury i to najważniejszych informacji. Mając w dorobku 30-letnie doświadczenie w wydawaniu kilkunastu ogólnopolskich gazet, dysponuję tysiącami tekstów o tematyce także historycznej, z których część stanowić będzie gotowe scenariusze do kolejnych filmów tego nowego cyklu. Wkrótce następny film tego cyklu pod tytułem Powstanie Warszawskie wybuchło za 200 milionów dolarów.
Oj, będzie się działo. Leszek Bubel, prezes Stronnictwa Narodowego, redaktor naczelny kilku ogólnopolskich gazet. Zapraszam do oglądania. Izrael i Ukraina zawarły tajne porozumienie, które przewiduje masową emigrację Żydów na Ukrainę. Henry Kissinger w 2012 roku powiedział, w ciągu 10 lat nie będzie Izraela. To, co teraz pokażę, dostępne jest na jednym z niszowych kanałów na YouTube. I nie jest to spiskowa teoria, bowiem ma pokrycie w faktach. Oto fragmenty tego materiału.
Istnienie Izraela jest zagrożone niemal od początku powstania tego państwa. Dotąd mimo licznych konfliktów, dzięki wsparciu Stanów Zjednoczonych Żydzi zwycięsko wychodzili z opresji. Dziś sytuacja jest bardziej złożona. Społeczeństwa zachodnie nie patrzą już bezkrytycznie na Izrael. Narasta niechęć spowodowana prowadzeniem wobec Arabów polityki niemal apartheidu, niszczenia ich domów, zabierania ziemi pod żydowskie osadnictwo. Dodatkowo rośnie radykalizm we wszystkich państwach arabskich. Niespełna 9-milionowy Izrael otacza ponad 100 milionów wrogich sąsiadów. Realne zagrożenie spowodowało, że zaczęto szukać nowej ziemi obiecanej. Znaleziono na Ukrainie. Tu na terenach opisywanych przez Sienkiewicza jako dzikie pola istniało przed ponad 1000 lat państwo Chazarów. Jedyne państwo, gdzie oficjalną religią był judaizm rabinacki. Do chazarskiego kaganatu ściągali Żydzi z całego średniowiecznego świata, aż do X wieku, kiedy państwo upadło. I właśnie na tę ziemię chcą przesiedlić Żydów pomysłodawcy projektu Niebiańska Jerozolima. Dziś to obwody dniepropietrowski, zaporoski, chersoński, nikołajewski i odeski. Niemal 1/4 część Ukrainy. Nowe państwo żydowskie będzie leżało niespełna 600 km od polskich granic. Projekt Niebiańska Jerozolima firmuje dość zagadkowa postać ukraińskiej polityki, Harry Berkut. Do niedawna po prostu Igor Berkut, czyli po ukraińsku Jastrząb, a wcześniej Igor Gekko. Były sowiecki żołnierz, dowódca zwiadu w Afganistanie. Po tajemniczym stypendium w Stanach Zjednoczonych współwłaściciel kazachskiego banku. Banku, który sprzedał Rosjanom, założyciel mało znaczącej partii Wielka Ukraina, właściciel paszportów ukraińskiego, izraelskiego, kazachskiego i najprawdopodobniej rosyjskiego.
Кроме административной работы, кроме подготовки финансирования, идеологической работы, самое важное и самое интересное, что я считаю, произошло в январе этого 2017 года, когда первый пароход с переселенцами из Хайфы приплыл в Одессу, и первые 183 еврейских переселенца приехали на Украину, чтобы строить здесь Новый Иерусалим.
Niestety nie wiadomo, gdzie dziś są. Kontakt z nimi jest niemożliwy. Mimo tego, że ujawniono szczegóły projektu, to jego realizację skrywa tajemnica. Tak samo tajemniczo milczą najważniejsi przedstawiciele diaspory żydowskiej na Ukrainie, a nawet rządy Ukrainy i Izraela.
Twórcy projektu przewidują ściągnięcie na tereny niebiańskiej Jerozolimy co najmniej 6 milionów Żydów z Izraela i 12 milionów z Rosji, USA i Unii Europejskiej. O finanse się nie martwią, każdy z imigrantów ma przywieźć swój majątek. To ma być wymarzona ziemia obiecana.
Наступит то время, когда однажды в одно утро один шофар затрубит в Днепропетровске, а другой шофар затрубит в Одессе. И тогда, в это мгновение, когда эти два трубных звука сольются в один, можно будет сказать, что небесный Иерусалим пришел на свою землю.
Zgodnie z założeniami projektu stanie się to już za 4 lata, w 2022 roku.
Warto zacytować, co powiedział w innym wywiadzie telewizyjnym.
Wróciłem dopiero co z Izraela. To była już szósta moja wizyta. Okazała się znakomita. Miałem wykłady na kilku uniwersytetach, w szczególności w Hajfie, w Jerozolimie. Występowałem w telewizji. Izrael ma wiele problemów. Jednym z głównych jest terytorium, z czego 60% to pustynia. Miasta są przeludnione, klimat bardzo gorący. Pojawiają się też poważne problemy ekologiczne. Izrael nie nadąża z oczyszczaniem kraju. Następny problem to otoczenie państwa. Mieszka w Izraelu 8,5 miliona Żydów, a wokół Izraela mieszka 100 milionów Arabów. Ta sytuacja może doprowadzić do agresji na Izrael. Narastające problemy każą się zastanowić nad przyszłością tego kraju. To się odbija przede wszystkim na młodym pokoleniu Żydów. Nie widzą dobrej perspektywy. Dlatego Izrael, aby się normalnie rozwijać, musi znaleźć dla siebie inne terytorium na 200-300 lat. To był jeden z celów mojej wizyty w tym kraju. Według mojego rozeznania ta niebiańska Jerozolima znajduje się na południu Ukrainy i obejmuje 5 województw. Na tych ziemiach zostanie powołany nowy Jeruzalem, który pozwoli na rozwój całego izraelskiego narodu. W ten sposób się spełnią także wielowiekowe marzenia ukraińskiego narodu. Ukraińcy marzą od lat o pensji w wysokości 500 euro. Dlaczego ten projekt jest taki ważny dla całej ludzkości? Dlatego, że to jedyny w ciągu ostatnich 50 lat projekt o charakterze cywilizacyjnego rozwoju. Ale to nie wszystko. Żydzi z całego świata, największe domy bankierskie i ponadnarodowe korporacje zbiorą swoje intelektualne bogactwa, technologie i przekażą je Nowej Jerozolimie.
Rządy Nowej Jerozolimy, kiedy zostanie ona oficjalnie proklamowana po przyjęciu ustawy o decentralizacji Ukrainy, będą powierzone Radzie Protektorów, składającej się z 12 szefów. Ta Nowa Jerozolima zacznie się dynamicznie rozwijać i to tak szybko, że kraje europejskie staną się dla niej zwykłą prowincją.
Na pytanie, jak zareagują na to sami Ukraińcy, odpowiedział:
A kto może się przeciwstawić takiemu programowi? Prezydent Ukrainy – Żyd, premier – Żyd, a może najbogatsi obywatele tego kraju, oligarchowie, także Żydzi.
Prezydent Wołodymyr Zełenski, pochodzący z prostej rodziny żydowskiej, już przed wojną liczył na mediacje izraelskie, ale Kreml odrzucił tę możliwość. Ostatnio sprawa odżyła, ale czołowi politycy ukraińscy nie ukrywali oburzenia, że Izrael za bardzo unika odcięcia się od Rosji. Premier Izraela Naftali Bennett miał poradzić prezydentowi Ukrainy Zełenskiemu, by przyjął ofertę Rosji w sprawie zakończenia wojny. Podał 10 marca portal Axios, powołując się na wysokiego rangą przedstawiciela władz ukraińskich. Według cytowanego przez portal źródła, określanego mianem wysokiego rangą ukraińskiego urzędnika, Zełenski miał odrzucić sugestię Bennetta. Publicznie Kreml żądał demilitaryzacji i neutralności Ukrainy oraz uznania aneksji Krymu i tzw. Republik Ludowych w Donbasie. Mówiąc wprost, premier Izraela powiedział, aby Ukraina się poddała. Kilka dni wcześniej, na krótko, niszowe portale obiegła sensacyjna informacja, że izraelski premier Naftali Bennett udał się z wizytą do Moskwy na spotkanie z Władimirem Putinem. Dotyczyły te rozmowy możliwości kapitulacji Ukrainy na warunkach postawionych przez Rosję, zintensyfikowania polityki wypychania jak największej ilości Ukraińców, głównie do Polski, podziału Ukrainy, jak to określono, na strefę wpływów rosyjskich i izraelskich, co w efekcie ma doprowadzić do podziału Ukrainy na Ukrainę z obecną, głównie jej zachodnią częścią, z marionetkowym rządem kontrolowanym przez Rosję, Południową kontrolowaną przez Izrael i pozostałą przyłączoną do Rosji, podobnie jak Krym.